Może zacznę od Bromby i innych. To jest taka super książka, teraz już może y, mało znana, ponieważ y, w sumie w sklepach to jej nie ma, może gdzieś w antykwariatach. Jest super książka o różnych takich fajnych postaciach. Ym, ogólnie tutaj są takie postacie jak na przykład Bromba, Grzdacz, jeszcze były Fumy, tylko tutaj ich akurat nie ma. I wiele, wiele innych postaci. O, to jest na przykład jeden z kotów takich przestępców. I, i każda, każda jakby osoba z tej książki ma swoją historię. I w tej historii jest powiedziane na przykład, kto gdzie jest i dlaczego tak się nazywa. W tych książkach jest bardzo dużo poczucia humoru. Na pewno na serio książki są genialne. O, to jest na przykład Grzdacz. To jest taki latający, te, takie latające zwierzę albo coś takiego, które wyszło z tajemniczej dziury z kosmosu. <laughs> I każdy, każdy jakby takie, każdy jakby taki stworek ma swoją historię. Drugą książką jest jeszcze Longin. Jego wysokość Longin to jest akurat pierwsza część Marcina Prokopa. Um, ona też jest pisana tak fajnie, że jak, jak na serio jakby ją pisał taki kilkunastoletni chłopak. Um, oprócz tego jest ona dla mnie bardzo ciekawa, bo ja interesuję się ogólnie P R L-em, czyli komunizmem, a to jest właśnie, on to pisze za czasów komunizmu. Więc dowiaduję się jakby z tego takie rzeczy, których nigdy się nie dowiedziałam. Na przykład to, dowiedziałam się z tej książki tego, że był na przykład jeden telefon w całej kamienicy. Albo, że bardzo, bardzo rzadko zdarzały się komputery i takie podobne rzeczy. Dowiedziałam się tego właśnie z tej książki. Jest na serio super i pisane z jajem. Jeszcze jedna super książka, którą ostatnio przeczytałem, to jest dla odmiany angielska książka How to be an International Spy, Your Top Secret Guide to Espionage. I to oznacza twój, tajem, twój ściśle tajny przewodnik do szpiegowania. I tutaj jest o wielu super takich rzeczach w tej książce. Jest na przykład nawet o metrykach twarzy gdzieś tutaj, tylko nie wiem, gdzie to jest. Są o różnych super gadżetach, jak zrobić na przykład własny, własny taki, żeby odczytać odciski palcy kogoś. No, no jest genialna ta książka. Oprócz tego możesz zrobić nawet własne gadżety, czy chociażby znikający atrament. Książka jest na serio super i jest po angielsku, więc przy okazji można się uczyć. I teraz już chyba taka ostatnia, najciekawsza, jedna z najciekawszych książek, to znaczy nawet nie książek, ale serii komiksów. Jest to Tytus, Romek i A`Tomek, Papcia Chmiela, też za czasów P R L-u. Ym, tutaj to, to jest ogólnie komiks, gdzie Tytus jest tą małpą, Romek to jest tym, ty, ten taki wysoki chłopak, a A`Tomek to jest ten taki grubszy. Ogólnie oni są wszyscy harcerzami I A`Tomek jest zastępowym, jest zastępowym wśród harcerzy. I zawsze mają takie różne śmieszne pojazdy, na przykład to jest wanolot, tutaj mam też prasolot, no i jeszcze, jeśli dobrze pamiętam, mielolot. To są różne śmieszne rzeczy, na przykład to jest maszynka do mielenia mięsa, to oczy, to jest do prasowania ten, to jest żelazko do prasowania, a to jest wanna. I oni tworzą pojazdy z różnych takich fajnych rzeczy. I tutaj jest ogólnie cała seria, cała seria takich książek, jest ich dwadzieścia pięć, tak, dwadzieścia pięć, jeśli dobrze pamiętam. I ja przeczytam wszystkie aż trzy razy, są na serio genialne. Oprócz tego jest też jeszcze jedna rzecz, najnowszy komiks, niedawno wydany, o tym, jak Tytus, Romek i A`Tomek są powstańcami. Tutaj można się dowiedzieć dużo, dużo rzeczy o powstaniu dla odmiany, jak ono wyglądało, różne słowa po niemiecku i takie podobne rzeczy. Jest na serio super.